Tu część trzecia. I ostatnio powiedziałam, że tu zaczęła się formować ta płaska, fajna forma. To dalej, dalej, dalej. O! I robimy tutaj, sprawdzamy na palcu albo na ręce. Ja sprawdzam na palcu. Dobra, jeszcze dwa i już. Widzicie? I przewracamy, przewracamy i tak dalej. O! O, proszę. I ostatni. Na pierścionek, jeśli robicie, jeśli bransoletkę, to kontynuujecie. O. I teraz robimy coś innego. Przewracamy złoty też, nie dodając gumki. I wszystko dajemy na ten jeden tu z każdej strony bardzo ostrożnie, żeby nic a nic nam się nie zepsuło.
Z Flexafish. Naprawdę to jest superowe. Ja to uwielbiam robić. I teraz wkładamy to tutaj i ściągamy na haczyk. O, tak. O. To wszystko dajemy na złotą gumkę. O tak. To do góry. Nie ściągając złotej gumki, bo to jest bardzo ważne, żeby nie ściągnąć tej złotej gumki, bo wszystko rozrypane. Zepsute, powiedzmy. I ściągamy, jeśli wam to pomoże lub coś takiego, to możecie to robić jedną część na raz. I może nawet tak dla was będzie lepiej. No nic, jak już to zrobiliście, to macie coś takiego, o. I skończyliście. Tada! Super, co? Teraz tylko wystarczy zrobić jedną rzecz. Powiedzmy, że prostą. Nałożycie na oba końce. Tu. Tutaj. O. Z drugiej strony. Tutaj. Trochę na mnie za duże. O. Bransoletkę to trochę za małe. I żeby dodać to na bransoletkę, pokażę wam, co zrobić. S zostaje na tej stronie tak jak jest. My tutaj tą drugą, odsuwam tą drugą złotą gumkę i widzimy tą drugą strony jej. Tej gumeczki. O, to tu, tu, tu. Tak, tak, tu, tu. To ta linia tu. O. Ciągniemy ją do góry. I dodajemy.
Osobna to. O, następna. O, tu. O, i następna. Tak. I S clip. I S zmienia pozycję. Ściągamy S. Damy dwa końce na palec. Jeden. O. O. To jest część trzecia. I S zakładacie na tą drugą stronę. Tą, co jeszcze, to, co już zrobiliście. I robimy tą stronę. 2, 3, 4. I nakładamy S na tą stronę. O. I mamy naszą bransoletkę. Jeśli potrzebujecie jeszcze wydłużyć, proszę bardzo. Ale jak jesteście jak ja, to zostawiam tak. Pa, pa! Do następnego razu, gdy pokażę wam, jak zrobić coś super ultra fajnego.